Witamy w Muzeum Oręża Polskiego w Kołobrzegu. Tematem dzisiejszego spotkania jest broń palna w czasie bitwy pod Grunwaldem w roku tysiąc czterysta dziesiątym. Było to pierwsze starcie z udziałem wojsk polskich, w których masowo wykorzystano broń palną, zarówno artylerię, jak i broń ręczną. Aczkolwiek ta broń znana była w naszym kraju już co najmniej od czasów Kazimierza Wielkiego. W roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym trzecim w czasie oblężenia Pyzdry miały zostać wykorzystane pierwsze bombardy. Zresztą jednocześnie w tym samym roku podczas walk o Troki mieli tego samego rodzaju broń używać Litwini. Władysław Jagiełło, zanim wstąpił na tron Polski, doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że broń palna jest przyszłością pola walki. Zresztą paradoksalnie pierwszą broń, którą otrzymał, otrzymał z rąk krzyżackich. Marszałek Huno von Hattenstein przekazał Jagielle, walczącego wówczas z Kiejstutem, przynajmniej dwie bombardy. Nie przeszkadzało to przyszłemu królowi Polski wykorzystać te bombardy później w walkach z Krzyżakami, między innymi o Marienwerder pod Kownem. Kiedy Jagiełło wstąpił na tron Polski, zdawał sobie sprawę z tego, że należy przynajmniej miasta wyposażyć w artylerię oraz w ręczną broń palną. W roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym siódmym do Lwowa sprowadził mistrza puszkar-, puszkarskiego Zbrożka, który miał zająć się tworzeniem wytwórni artylerii na potrzeby wojsk koronnych. Tak zresztą się stało. Zresztą jednocześnie Jagiełło postawił na profesjonalizację. Litwini mieli wykorzystywać już posiadaną artylerię, a Polacy stworzyć całe zaplecze. W momencie wybuchu Wielkiej Wojny z Zakonem Krzyżackim szacuje się, że strona polsko-litewska dysponowała około sześćdziesięcioma działami różnych kalibrów. Krzyżacy mieli ich więcej, około stu. Natomiast oni mogli liczyć na to, że goście zakonni, którzy zmierzali do między innymi terenów dzisiejszej Polski po to, żeby uczestniczyć w krucjacie, jak to mawiał Zakon Krzyżacki przeciwko Jagielle i heretykom, mogli dostarczać również ze sobą broń palną i tak z pewnością było. Także Krzyżacy korzystali z tej broni, można powiedzieć, w całej Europie. Jeżeli chodzi o samą bitwę, to w zasadzie rola artylerii skończyła się po dwóch salwach. Niemniej jednak wykorzystywano ją bardzo powszechnie w czasie oblężenia, między innymi Malborka. Wiemy, że to oblężenie nie zakończyło się sukcesem, niemniej jednak Jagiełło miał możliwość wówczas przetestować tą artylerię, którą wojska koronne i wojska litewskie posiadały na poziomie Wielkiej Wojny. Standardowym rodzajem artylerii używanej w tamtym okresie były bombardy. W muzeum posiadamy replikę bombardy, natomiast oczywiście jest ona mocno pomniejszona. Jest to dość niewielkich rozmiarów oręż. Wiemy, że między innymi wielka bombarda, która funkcjonowała w Trokach, która ciągniona była przez czterdzieści koni, strzelała kulami kamiennymi wielkości ludzkiej głowy. Taką kulę posiadamy również w naszych zbiorach. Rzeczywiście tego rodzaju amunicja mogła wyrządzić spore szkody nie tyle w sile żywej, co między innymi w stanowiskach nieprzyjaciela. Równocześnie w czasie Wielkiej Wojny z Zakonem Krzyżackim wykorzystywano te wynalazki, które pojawiły się w ówczesnej Europie w zasadzie w całej rozciągłości foglerze. Foglerze, czyli artylerię z wymiennymi zamkami ładowaną w zasadzie odtylcowo, która pozwalała na oddawanie rekordowej ilości strzałów, jak wówczas uznawano, bo aż trzydziestu na dzień. To też jest ważne, żeby przypomnieć, że ówczesna artyleria, aby można było kontynuować strzelanie, musiała sama się schłodzić. Nie można było tych, przede wszystkim luf bombard polewać, polewać wodą, ponieważ mogło dojść do ich rozszczelnienia bądź całkowitego rozpadu. Jednocześnie król Jagiełło postawił na to, żeby w wojsku polskim i w wojsku litewskim wprowadzać formację piechoty uzbrojonej w broń ręczną. Z tym było troszeczkę gorzej. O ile artyleria na poziomie początku piętnastego wieku trzymała się jeszcze nie najgorzej w naszym kraju, o tyle formacje piesze uzbrojone w hakownice bądź w piszczele były mocno w powijakach. Szacuje się, że w roku tysiąc czterysta dziesiątym zaledwie jeden procent wszystkich uczestników bitwy po stronie polskiej dysponował bronią ręczną, bronią palną. Przykład takiej broni palnej oryginalnej posiadamy w muzeum w Kołobrzegu. Jest to depozyt Muzeum Narodowego w Szczecinie. Bardzo ciekawy egzemplarz łączący w sobie w zasadzie cechy dwóch, dwóch rodzajów broni palnej. Piszczeli osadzonej na długim drzewcu i hakownicy, ponieważ posiada hak. Ten egzemplarz jest bardzo podobny do klasycznego, czy uchodzącego za klasyczny przykład hakownicy polskiej, tak zwanego egzemplarza lwowskiego. I być może właśnie z takiej broni polska piechota raziła nieprzyjaciela w roku tysiąc czterysta dziesiątym. Warto nadmienić, że na etapie Bitwy Grunwaldzkiej broń palna, zwłaszcza ta ręczna, była w fazie eksperymentu. Powodowała więcej dymu i huku, aniżeli strat w sile żywej. Prawdziwą rewolucję w tym zakresie uzbrojenia wprowadzili w Europie dopiero husyci i to właśnie za sprawą Czechów broń palna stała się stałym elementem pola walki.